Klik, klik. Cześć, siemanko, z tej strony Cloud140, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dzisiaj mam dla was modyfikację o nazwie RC. Ale nie pamiętam nazwy niestety, ale w każdym razie modyfikacja ta dodaje dwa modele samolotu, bądź jakby to nazwać, możliwe, że więcej nawet, a u mnie tylko wyskoczyły dwa, ale w każdym bądź razie daje nam możliwość zabawy, zostaw mnie. Daje nam możliwość zabawy samolotem, tak, samolotem. Zawsze kiedyś marzyłem o takim modelu, takiego latającego samolotu. Dobrze w sumie, że go nie kupiłem, albo mi rodzice nie kupili, gdyż ponieważ trudno się nim steruje. Naprawdę. Tu mamy wersję dość bardziej powszechną. Wyłącz się. RC Octoper Train Planer. Mamy samolot albo jakby to nazwać, drona. O, to jest właściwie dron. No i oczywiście mamy też, jak on się zwie, pilota. No w ogóle ta tekstura jest zarąbista, te tekstury, no to akurat normalnie widzę, ale ta tekstura 3D jest zarąbista, naprawdę fajne, jeszcze raz fajne. Aby odpalić taki samolot, wystarczy go wcisnąć, a potem odpalić sygnał. Prawym przyciskiem to robimy i teraz na przykład sobie polecimy. Domyślnie mamy kamerę taką, helikopterem, znaczy dronem się łatwiej steruje niż... Nie, no nie aż tak łatwo. Łatwiej się steruje dronem niż helikopterem. No i patrzcie, jak mi idzie latanie helikopterem. Wyłącz. I w tym momencie pół. Oczywiście takie coś może się nam rozwalić i więcej nie polecieć. No, w tej chwili nie poleci, nie ma szans. Musiałbym... Ej! Nie! Zbagowałem się. Aha, czyli po prostu włączam, wyłączam. No niestety, on nie poleci. Weźmy sobie game moda na przykład 2. Musimy go podnieść. Nie możemy go podnieść? A nie, przecież ja na tej mapie mam bugi, bo to jest stara mapa Kodu Snu 2 demo. O, i podniosłem go. I teraz mogę go jeszcze raz. I w ten sposób latamy, dobra. Tu mam wersję z samolotem. Włączmy samolot.
I możemy polecieć. F5 możemy zmienić kamerę i latać sobie w ten oto sposób. Jak dla mnie bomba. Przypomniała mi się misja w GTA San Andreas, kiedy się strzelało. Chyba już nie odlecę. <laughs> Chyba już nie odlecę. No dobra, spróbujmy sobie z dronem. O. F5 kamerkę z dronem. Nie jest taka zła. Modyfikacja jest ciągle w fazie prac, z tego co zauważyłem, bo widzę, że będą jeszcze w przyszłości bronie dodane. Weapon NA. No w tej chwili nie mam żadnych broni. Ale dźwięk jest naprawdę masakra. Ja se ściszę. O, już go rozwaliłem. Już rozwaliłem. Nie, mój dron! Mój dron! <laughs> Już po dronie. Koniec. Otóż. Znowu się zbagowałem. Patrzcie, jestem człowiek. Latam! Latam! Dobra, to nie jest śmieszne, ale ja nie wiem, jak zejść stąd. Dobra, wystarczyło wyjść i wejść, wyjść z gry i wejść jeszcze raz. Otóż, modyfikacja jest naprawdę świetnym urozmaiceniem do zabawy. Jeśli gracie na jakichś serwerach, na modach, to może się przydać do rekonesansu. I w tej chwili na przykład bez użycia swojego ciała, że się tak wyrażę, jeśli to na przykład jest serwer hardcore, używam sobie drona na jakąś odległość. Niestety nie można odlecieć za daleko, ponieważ zasięg jego jest chyba mniej niż 100 metrów. Zobaczmy sobie, jaki mamy zasięg. 60 metrów widzę. Wysokość 130 bloków. No już się zbagowałem. Trudno, wezmę sobie kolejny samolot. Jestem głupi. Czemu to nie cofa? Ej. Jedno wiem jedno. Znaczy wiem jedno. Ta modyfikacja jest zbagowana pod względem, że baguje się wam skok. On myśli, że wy jesteście graczem. Chyba o to chodzi. I dlatego po chwili się dzieje taka dziwna pierdoła.
Dobra, polećmy sobie. Sprawdźmy, jaki mamy zasięg z samolotu. Znaczy z samolotu, pewno oba tak samo działają. Zasięg jest 100 metrów, tak strzelam. Jeszcze bardzo dobrze prowadzę samolot. 200 metrów. 300 metrów. Aha, czyli mi się wydaje, że jest nieograniczony, jeśli mamy tryb F5. Bo teraz włączę sobie gracza i straciłem właśnie zasięg. Koniec zasięgu. Jeśli... No, to koniec zasięgu, dosłownie. Zniknął mi z pola widzenia. Czyli jeśli używamy pilota oglądając w ten sposób, nie możemy stracić samolotu z oczu. Inaczej zniknie. To już wszystko niestety w tej modyfikacji. Ja uważam, że modyfikacja jest naprawdę przezabawna. Fajnie się można bawić, tylko ma drobne bugi. Ale tak, to jest nawet świetnie. Oczywiście, jeśli się Wam film spodobał, łapkujcie w górę. Jeśli Wam się podobała prezentacja moda, też łapkujcie w górę. A na ten moment ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam.